Witam w tutorialu na portfelik i wybaczcie, że widać statyw, ale no nie wiem, tak to musiałam, nie, jakoś inaczej nie umiem tego wykombinować, żeby dobrze było widać, jak coś robię. Także no, ogólnie potrzebujemy takiej kwadratowej kartki, a ja Wam pokażę, jak to zrobić, bo robi się to bardzo prosto. Ja mam akurat taką starą A cztery i tak, ja już tutaj mam ślad. Mm, yy, macie kartkę i zaginacie w taki trójkąt, o tak, żeby tutaj te, o, ja już Wam pokażę, o, te dwa rogi jakby były równo. No i przy-, oczywiście tak zaginacie i po prostu jak macie już to, to przycinacie o tu i rozprostowujecie i macie tych samych wielkości. Ja tutaj mam, trochę mi się podarła, no ale trudno i zaczynamy. Zacznijmy od tego, że zaginamy kartkę. O, dokładnie tak jak ja to teraz robię, tak oczywiście, żeby wszystko było równo i rozprostowujemy. Tadam. Ok. A teraz robimy to samo, tylko że w drugą stronę. Tak, aby powstał nam taki krzyżyk na środku. A teraz zaginamy rogi tutaj do naszej linii tutaj środkowej z obu stron, tak aby tutaj, tutaj nasze krawędzie dotykały. I tak samo z drugiej strony. Portfelik naprawdę jest bardzo łatwy. O, tadam. I tak to wygląda. O, dobra. Obracamy, jak ma-, dostaliśmy tak, obracamy na drugą stronę i zaginamy do naszego takiego X-a. Tutaj powinien być taki wypuchły. I właśnie tutaj sobie zaginamy. To jest teraz ważny moment, bo to będzie też pewnie zależeć od wyglądu końcowego. E, także to jest bardzo ważne. Ok, i drugie. Tutaj też zaginam. Tadam. I już mamy, tak to wygląda. Tutaj jest takie zagięte. I pewnie jest, będziecie zadowoleni, jest to już ostatni krok. I nasz portfelik będzie gotowy. Zaginamy pod spód, jak mieliśmy tak, obracamy i zaginamy. Tak sobie możemy przycisnąć.